Kryzys klimatyczno-ekologiczny to problem, o którym na pewno słyszeliście już nie raz. Ale dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o wątku, o którym rzadko się słyszy, o którym rzadko możecie się coś dowiedzieć. Chciałabym jako socjolożka opowiedzieć Wam o niesprawiedliwości klimatycznej. Na pewno słyszeliście o gigantycznej nadprodukcji, która jest efektem wykorzystywania nieodnawialnych zasobów. W rezultacie mamy do czynienia ze spalaniem paliw kopalnych i gigantycznym wzrostem emisji dwutlenku węgla. Wszystkie te procesy razem składają się na to, co określa się mianem podgrzewania planety. Naukowcy i naukowczynie mówią o antropogenicznych zmianach klimatu. Antropogenicznych, czyli takich, które spowodowali ludzie. Chciałabym, żebyście na moment skoncentrowali się właśnie na tym ostatnim zdaniu. Ja się zawsze zastanawiam, kiedy widzę ten słynny wykres gigantycznej wzrost, gigantycznego wzrostu emisji dwutlenku węgla. On zawsze wygląda tak samo. Mniej więcej od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku dramatycznie wzrasta emisja dwutlenku węgla. Zawsze zadaję sobie to pytanie. Kto emituje ten dwutlenek węgla i w kogo uderzają negatywne konsekwencje zmian klimatu spowodowane emisjami, między innymi właśnie owego dwutlenku węgla. Jako socjolożka dzisiaj zabiorę Was w podróż po społecznych aspektach zmian klimatu, zwłaszcza tych negatywnych. Kluczem do zrozumienia tego, jakie są konsekwencje zmian klimatu, jest nierówność społeczna, czyli takie urządzenie ludzkiego i nieludzkiego świata, który powoduje, że to, co jest korzyścią jednych, jest stratą i dramatem innych. Klęski żywiołowe są często wywoływane przez działalność ludzi. Natomiast skutki tych klęsk, sposoby wychodzenia z nich, sieć wsparcia, którą można albo której nie uda się uzyskać, jest zależna od tego, w jaki sposób zorganizowane jest dane społeczeństwo, dana społeczność, czy cały świat w takim globalnym sensie. Chciałabym, żebyście na nierówności społeczne spojrzeli też z nieco innej perspektywy. Na chwilę pomyślcie o nich nie jako o czymś, co jest oczywiste, było zawsze, jest i będzie, ale o stanie, który wcale nie jest naturalny. Jako socjolożka proponuję Wam taką perspektywę. Nierówności społeczne nie są stanem naturalnym. Są efektem konkretnych decyzji politycznych. Są efektem ogromnego nakładu energii, pracy i wysiłku instytucjonalnego. Słowem, nie zdarzają się tak po prostu.
Także sposoby wychodzenia z nierówności, walki z nimi, na przykład jak wielkie O N Z-owskie programy, takie jak Milenijne Cele Rozwoju albo Cele Zrównoważonego Rozwoju, są także związane z decyzjami politycznymi, decyzjami konkretnych ludzi. Jaki jest współczesny świat? Gdybym miała odpowiedzieć jednym zdaniem, odpowiedziałabym: nierówny. Chciałabym przedstawić Wam tylko kilka przykładów tych gigantycznych, dramatycznych, przekładających się na losy indywidualnych osób nierówności. Przykładowo, w zależności od tego, w jakim kraju urodziłaś się, Twoja statystycznie rzecz biorąc spodziewana długość życia może być dramatycznie różna. W krajach tak zwanych słabo rozwiniętych, tych najuboższych społecznościach, ta średnia wynosi mniej więcej pięćdziesiąt dwa lata. W krajach tak zwanych wysoko rozwiniętych to jest w okolicach osiemdziesięciu lat. Zastanówcie się na chwilę, trzydzieści lat różnicy decyduje geografia, a właściwie kombinacja geografii z różnego rodzaju nierównościami społecznymi. Drugi przykład. Czy wiecie, że śmiertelność dzieci do piątego roku życia może być kilkadziesiąt razy większa w zależności od tego, w jakim kraju się urodziliście? Przykładowo, jeżeli urodziłeś się w Somalii albo urodziłeś się w Islandii, twoje szanse na to, że dożyjesz do piątego roku życia, wzrastają albo spadają sześćdziesięciokrotnie. Kolejną bardzo istotną rzeczą są różnice, jeżeli chodzi o szanse edukacyjne. Czy jesteście w stanie sobie wyobrazić i porównać, jak wygląda życie człowieka, który półtora roku spędził w szkole i tego, który spędził tych lat dwadzieścia? Ale ubóstwo to coś bardzo skomplikowanego. Dlatego naukowczynie i naukowcy z całego świata starają się zrozumieć to także z perspektywy no właśnie samych tych osób ubogich. W tym celu stworzyli wskaźnik wielowymiarowego ubóstwa i to, co jest najcenniejsze w tym wskaźniku, to że to właśnie te osoby, których to dotyczy, definiują swoją sytuację i określają, co jest dla nich najbardziej doskwierające. Bierze się pod uwagę i sytuację edukacyjną, i sytuację mieszkaniową, i to, co ci ludzie posiadają, czym się ogrzewają, jakiego rodzaju paliwa mają, jakie przedmioty w domu, jeżeli go w ogóle posiadają, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli spojrzycie na tę mapę świata, to ciemnym kolorem zostały zaznaczone te regiony świata, w których no właśnie owo wielowymiarowe ubóstwo definiowane językiem i w kategoriach samych osób, których to dotyczy, dominuje.
Nieprzypadkowo to są regiony przede wszystkim Afryki Subsaharyjskiej, Azji Południowo-Wschodniej, w nieco mniejszym stopniu także Ameryki Łacińskiej i Południowej. To są najbiedniejsze regiony świata. Powiedzieliśmy sobie zatem, że nierówności społeczne są kluczem do rozumienia niesprawiedliwości społecznej. Dlaczego? Otóż dlatego, że to właśnie owe najbiedniejsze regiony są narażone na najwię- w największym stopniu na negatywne konsekwencje zmian klimatycznych. Słowem, ci najmniej uprzywilejowani cierpią i będą cierpieli najbardziej. To najbiedniejsi w sytuacji klęsk, katastrof tracą najwięcej. To udowadniają badania naukowe. Na tym jednak nie koniec. Podziały nie występują tylko pomiędzy biednymi i bogatymi krajami. Podziały i nierówności społeczne występują także w obrębie krajów. Także ubodzy, indywidualne osoby i nieuprzywilejowane grupy osób, także w krajach bogatych, cierpią najbardziej ze względu na negatywne konsekwencje zmian klimatu. Jakie to są cechy, które predestynują różne osoby oraz całe grupy do tego, żeby być najbardziej poszkodowanymi, cierpieć najbardziej? W pierwszej kolejności tracić majątek, zdrowie fizyczne i psychiczne, a czasami w najbardziej dramatycznych okolicznościach także życie. No, to są takie charakterystyki jak płeć, wiek, grupa etniczna, z której ktoś pochodzi i wiele innych. Przykładowo, jeżeli jesteś kobietą i w twojej kulturze samodzielne wychodzenie z domu jest niedozwolone, jest źle widziane, może się wiązać z bardzo negatywnymi konsekwencjami. Okazuje się, że nawet w sytuacji ekstremalnego zagrożenia, właśnie ze względu na te kulturowe uwarunkowania, to kobiety ostatnie wychodzą z domu, aby się ratować. I czasami jest już za późno. Zatem zarówno w skali międzynarodowej, kiedy myślimy o różnych regionach świata, tych najbiedniejszych i tych bogatych, oraz kiedy myślimy o różnicach pomiędzy ludźmi w obrębie poszczególnych krajów, i tych biednych, i bogatych, to najbiedniejsi tracą najwięcej w pierwszej kolejności i najtrudniej jest im podźwignąć się z klęsk i katastrof, które są związane z kryzysem przede wszystkim klimatycznym, ale także ekologicznym. Przykładowo, Jeżeli temperatura naszej planety średnia podniesie się o jeden przecinek pięć stopnia Celsjusza, wówczas mniej więcej od dwudziestu czterech do trzystu pięćdziesięciu siedmiu milionów ludzi zostanie wystawionych na różnego rodzaju ryzyka związane ze zmianami klimatycznymi, w tym ryzyko popadnięcia w skrajne ubóstwo. Natomiast jeżeli temperatura wzrośnie aż o dwa stopnie, rozmiar klęsk będzie nieporównywalnie większy. Wówczas od mniej więcej osiemdziesięciu sześciu do, uwaga, miliarda i dwudziestu dwóch milionów ludzi może być wystawionych na dramatyczne ryzyka związane właśnie z tymi zmianami klimatu. Te szacunki są tak nieprecyzyjne, ponieważ właśnie to, jaka będzie przyszłość, zależy od ogromnej ilości zmiennych, w tym od tego, jakie decyzje polityczne będą podejmowane. Powiedziałam już z grubsza, na czym polegają, jaki jest mechanizm globalnych nierówności i jak one są powiązane ze zmianami klimatu. I zwróciłam Waszą uwagę na fakt, że to najbiedniejsi w najbiedniejszych regionach świata i najbiedniejsi w każdym społeczeństwie pod różnymi względami najmniej uprzywilejowani cierpią najbardziej. Wypada zatem zadać pytanie, jak do tego doszło? Kto jest odpowiedzialny za współczesne zmiany klimatu? Czy ten wykres, który pokazywałam na początku, można potraktować jako odpowiedź na to pytanie, że odpowiedzialni są po prostu ludzie albo człowiek? No niestety nie. Nie wszyscy odpowiedzialni są w równym stopniu. Jeżeli porównamy chociażby taki jeden bardzo podstawowy wskaźnik, który dotyczy ilości ton metrycznych gazów cieplarnianych, no przede wszystkim tego dwutlenku węgla, który jest tutaj kluczowy, i porównamy sobie trzy specjalnie do tego celu wybrane miejsca świata, Afryka subsaharyjska, Europa i Ameryka Północna, to okaże się, że na głowę jednego mieszkańca w Afryce subsaharyjskiej przypada zero przecinek osiem ton metrycznych dwutlenku węgla. W Europie sześć przecinek cztery, a w Ameryce Północnej szesnaście przecinek pięć. Czy widzicie tę ogromną dysproporcję? Każda osoba, która spojrzy na te dwie mapy, będzie mogła z łatwością dostrzec, że w zupełnie innych regionach świata emituje się ogromne ilości dwutlenku węgla, A w zupełnie innych regionach świata ludzie są najbardziej narażeni, podatni na negatywne konsekwencje zmian klimatu. Kto inny emituje, kto inny ponosi dramatyczne konsekwencje. Reasumując, niesprawiedliwość klimatyczna, o której obiecałam Wam dzisiaj opowiedzieć, to jest właśnie proces polegający na tym, że najbogatsi zużywają najwięcej zasobów, w tym nieodnawialnych, emitują najwięcej dwutlenku węgla i są najlepiej przygotowani na negatywne konsekwencje zmian klimatu. Natomiast ci, którzy w najmniejszym stopniu przyczynili się do emisji dwutlenku węgla, już ponoszą i będą ponosili najbardziej dramatyczne konsekwencje. Teraz i w przyszłości. Jest jeszcze jeden bardzo ważny wątek, o którym chciałam opowiedzieć jako socjolożka. Chciałam zwrócić Waszą uwagę na to, że w kontekście niesprawiedliwości klimatycznej nie możemy zapominać o czymś, co socjologowie i socjolożki nazywają strukturalnym rasizmem. Pewnie każdy z Was uważa, że wie, co to rasizm, ale nie chodzi mi o ten rasizm, który znacie i pewnie każdy z Was potrafiłby go jakoś zdefiniować i podać przykłady, kiedy to jedni ludzie traktują innych ludzi w okropny sposób albo jednostki traktują się w taki sposób nawzajem. Tutaj chodzi o coś głębszego, a zarazem mniej dostrzegalnego. Kiedy się nad tym chwilę zastanowić, okazuje się, że ofiarami zmian klimatu, czy szerzej kryzysu klimatyczno-ekologicznego, są przede wszystkim osoby o niebiałym kolorze skóry. To nasz system społeczno-gospodarczy jest tak zbudowany, żeby właśnie te kategorie osób ponosiły najwyższą cenę. Teraz powiem coś, z czym chciałabym Was zostawić. Pomyślcie, czy ci, którzy emitują najwięcej dwutlenku węgla, nie są zobowiązani do zrobienia czegoś? Propozycje tego, co można zrobić w sensowny sposób, wypływają z globalnego południa. Tymi propozycjami są różnego rodzaju koncepcje sprawiedliwości klimatycznej. Zwracają one uwagę na fakt, że dotychczasowe rynkowe mechanizmy załagodzenia istniejących problemów związanych ze zmianami klimatu nie przynoszą pożądanych rezultatów.
Aby te rezultaty pozytywne można było osiągać, aby najbiedniejsze społeczności mogły skutecznie adaptować się do zachodzących zmian, niezbędne jest uwzględnienie ich w planach politycznych, niezbędne jest oddanie im głosu. Niezbędne jest upodmiotowienie najmniej uprzywilejowanych grup i osób. To lokalne rozwiązania artykułowane przez lokalne społeczności wydają się być najbardziej realistyczne i możliwe do wdrożenia.